Dzień dobry wszystkim, witam serdecznie na kanale Anna Fèe. Postawimy sobie dzisiaj kartę na pełnię księżyca w znaku wagi, która będzie miała miejsce trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Będzie to pełnia, która będzie domykała tutaj jakieś sprawy. Więc zobaczymy sobie dzisiaj, postawimy karty, co tam słychać u osób spod znaków powietrznych, bliźnięta, waga, wodnik. Myślę, że skoro ta pełnia jest tutaj w wadze, to może od wag zaczniemy. Co dla wag na tą pełnię, jakie sytuacje tutaj się nam pojawią? Zobaczmy sobie, z czym przyjdzie tutaj się zmierzyć. Szóstka, um, szóstka monet, piątka monet, dziewiątka buław, siła i wieża. Wy, e, wagi, macie naprawdę tutaj e, trudne karty. Ja sobie jeszcze dobiorę tutaj do tej piątki. Coś się tutaj ewidentnie u Was dzieje. Wieża. E, macie wieżę, tą szóstkę. Tu jest po prostu jakaś bieda emocjonalna. Tutaj e, uciekacie przed jakimś konfliktem. Być może uciekacie przed e, osobą, tutaj siła się pojawiła, więc może uciekacie przed e, jakimś lwem, baranem lub strzelcem, przed właśnie przed konfliktem z tą osobą, e, bo tutaj e, ta osoba do Was przychodzi. Ja myślę, że to jest osoba, z którą byliście w jakimś związku lub z którą jesteście w związku. Natomiast jeśli byliście z nią w związku i już nie jesteście, to ta osoba po prostu, to był jakiś związek, który miał się między wami tutaj wydarzyć. I tutaj ta szóstka, szóstka pentakli mówi tutaj o czymś, że wy coś tutaj żegnacie, tak? Coś się zawaliło.
w waszym życiu. Wy to tutaj pożegnaliście, tak? Wy to tutaj pożegnaliście w tej szóstce, szóstce pentakli. Doświadczyliście lub doświadczacie właśnie tej biedy emocjonalnej i, i staracie się przed tą osobą po prostu uchronić i staracie się przed nią tutaj uciec, żeby jak najmniej ona wam tutaj zabrała. Tak, zobaczmy, jaka jest karta rada dla wagi. Rydwan. No rydwan. Powiedziałam, uciekać przed kimś, to, to, to rydwan i wyjazd. Tak, uciekać do matki. <laughs> No tak, w takim tłumaczeniu po prostu rydwan, e, ruszyć z miejsca. Natomiast królowa, królowa kielichów to jest kobieta opiekuńcza, kobieta piękna i czasem mi właśnie pokazuje jakąś mamę, więc może właśnie tutaj co niektórym, bo to jest czytanie bardzo specyficzne, mi się tutaj dla wagi pojawiło, że po prostu macie, macie ruszyć, ruszyć do matki, uciec przed tą osobą do, do jakiejś starszej kobiety, iść po jakąś radę, być może w, tej, w tym rydwanie do jakiejś kobiety, która jest Wam tutaj przychylna i która pomoże Wam w tej całej sytuacji tutaj trzeźwo spojrzeć i, i uratować się troszeczkę przed, przed działaniami innych osób. No, w Waszym znaku pełnia, więc tutaj energie też widzę bardzo ciężkie. Dobrze, co dla bliźniaków? Co dla bliźniaków? Przełożymy sobie. Czuję, że muszę. Bliźnięta. Bliźnięta mają świat. Dziesiątka mieczy. Kochankowie.
No i u bliźniaków też jest tutaj, e, też jest tutaj siódemka, siódemka mieczy, świat. Mm, świat już pojawiał się wcześniej w rozkładach. E, dziesiątka mieczy, kochankowie i trójka mieczy. Tak, no tu jest też jakaś zdrada kogoś bliskiego. Jako że pojawili mi się ci kochankowie tutaj, więc myślę, że to jest jakaś zdrada, jakaś nieszczerość z czyjejś strony. Tutaj właśnie ta dziesiątka mieczy mówi, że to są już takie problemy, że wy tego już po prostu macie dosyć, że wy tego już nie możecie znieść, że tu jest właśnie jakaś osoba w waszym otoczeniu, być może oddalona od was długimi kilometrami i ona tutaj dopuszcza się jakiejś nieszczerości, dopuszcza się jakiejś zdrady w waszej, w waszą stronę. Tutaj ta siódemka mówi, że po prostu są tu jakieś kłamstwa, które bolą. Ktoś wam tutaj jakieś rany zadaje i wy to wszystko niesiecie, wy, wy to wszystko już nie możecie znieść i czekacie, aż po prostu, aż to się wszystko zakończy, tak? Tutaj jest właśnie z tej, być może wy się właśnie tutaj nie spodziewacie, bo ta, ten świat to jest dla mnie taka karta, że pokazuje mi coś, co przychodzi z zewnątrz, co nam otwiera oczy, o czym wcześniej myśleliśmy, że tak może być, ale nie dopuszczaliśmy tego wszystkiego do głowy. I nagle tutaj w tej dziesiątce mieczy po prostu widzicie, jak ten statek powoli tonie i wy możecie tylko i wyłącznie obserwować, jak coś się tutaj sypie, tak? Że coś się tutaj, ten Titanic po prostu tonie i wy tutaj z boku jako ci ludzie obserwujecie to i nie możecie w tej sytuacji już nic zrobić. I zostajecie po prostu z tym złamanym sercem na koniec, z tą zdradą i nie wiecie, jak z tego wyjść. Natomiast tutaj ten świat to jest też taka karta, że wam się po prostu w tej sytuacji jakieś wasze oczy otwierają na czyjeś czyny.
I tutaj jest, wyłożyłam po prostu jako kartę radę królową kielichów. No tak, już to wagi było, bo waga też bardzo miała trudne czytanie. Jej też tutaj się w radzie pojawiła ta królowa kielichów, więc właśnie być może trzeba zapytać o radę w tej sytuacji lub wypłakać się komuś. Być może to jest jakaś matka, być może to jest jakaś przyjaciółka, jakaś osoba, która was wspiera. I w karcie radzie po prostu być może poproście ją o pomoc. Jeśli wam to ulży, to idźcie się wypłakać do tej osoby. Jeżeli ta osoba to wasza mama, zapytajcie, co ona by zrobiła na waszym miejscu. Tak, to jest, to jest karta rada. Dziękuję serdecznie, bliźniaki. Tak mi wpadło przy okazji bliźniąt do głowy, że być może do was po prostu wraca jakaś osoba, która was kiedyś zraniła i ona by chciała właśnie w tej dziesiątce mieczy zobaczyć was jako osobę, która sobie sama nie radzi, tak? Ona wraca do was, żeby zobaczyć, co się u was dzieje, czy wy sobie w ogóle radzicie po właśnie jakimś tym odejściu. Hmm. Ciężka energia bardzo. I tutaj karty dla, teraz dla wodnika. Co się dzieje na tą pełnię wodników? Jaka energia, jakie sytuacje, wydarzenia, co się tutaj u Was zadziewa? Chyba chaos u wodnika. Dobrze, zobaczmy sobie. Hmm. Czwórka buław. Dzieci, słońce, dwójka monet. Tutaj sobie dołożymy siódemka kielichów, No, myślę, że już tutaj nie będę dokładać. Jedynie sobie tutaj jeszcze as buław. Mhm. Wy akurat wodniki tutaj na tą pełnię dostaliście bardzo piękne karty, bo tutaj macie i czwórkę buław, karta zadowolenia, zobaczcie, karta szczęścia, bo to jest kominiarz tutaj, więc kominiarz jest symbolem szczęścia. Tutaj jakaś kobieta właśnie bogato ubrana i oni sobie po prostu idą frywolnie, skaczą, nawet on tutaj, ten kominiarz skacze z tą drabiną, więc ta drabina nie jest tutaj dla niego żadnym ciężarem. Myślę, że tutaj jest właśnie jakaś radość, jakieś wspólne spędzanie czasu, jakaś taka frywolność, dobrze się czujecie ze sobą. Tutaj czwórka buław to dla mnie taka szczęśliwa, szczęśliwa para. I tutaj w tym słońcu najczęściej, jeśli chodzi tutaj o rodzinę, pojawiają się właśnie jakieś sprawy rodzinne z dziećmi. Zobaczcie, tutaj z tego jaja oni niosą, dzieciaki tutaj już są zadowolone i niosą jajo. Z tego jaja coś nowego się tutaj wykluje. To jest mm, symbol nowego życia. Więc być może tutaj do niedawna właśnie mm, założyliście tutaj jakąś rodzinę. Być może czekacie w tej chwili na jakieś dziecko. Być może dowiadujecie się, że w waszej rodzinie to dziecko się pojawi, tak, że będzie to powiększenie rodziny. I tutaj w tej karcie dwójki, dwójki monet, jakby, zobaczcie, troszeczkę ona, on im tutaj próbuje ten pilot wciągnąć, tak, do, do tego samolotu, żeby ona nie spadła. Czyli być może właśnie to dziecko tutaj zapewni wam, zapewni wam jakąś stabilizację, jakieś poczucie równowagi. Być może wy chcecie z własną dziecią w rodzinie zapewnić tutaj tą stabilność i walczycie, żeby ta równowaga, pomagacie sobie nawzajem, współpracujecie, żeby ta równowaga jak najbardziej tutaj była w tej rodzinie utrzymana. Tu jest szczęście, tu jest miłość, są piękne uczucia, takie wzniosłe i tutaj właśnie jest jeszcze ta Ten as, as buław i siódemka, siódemka kielichów. No, wbrew pozorom siódemka kielichów w innych taliach mówi, że, że jest jakiś wybór, że pojawia się, pojawiają się jakieś złudzenia. Natomiast w tej, w tej karcie tutaj zobaczcie, że ta karta mówi raczej o dobrobycie, tak? Że tutaj wszędzie jest jakiś dobrobyt i że dla każdego tutaj, kto tylko poprosi, tych owoców tutaj starczy. Więc myślę, że przy tej, przy tej szansie, która nam się, szansie na działanie, bo to jest dla mnie zawsze szansa na działanie w tym asie buław, szansa pojawia się na to, aby każdemu było w tej rodzinie tutaj dobrze, żeby ta równowaga była zachowana. Tutaj może jakąś... Nie, myślę, że nie, nie czuję potrzeby tutaj yy, dokładania karty rady, bo myślę, że w tych kartach już tutaj wszystko, wszystko wiecie, jak to ma się potoczyć. Macie w, w swój plan i idziecie według tego planu. Więc dobrze, no myślę, że to wszystko na dzisiaj. Zapraszam na kolejne spotkania. Trzymajcie się, pa.